Zadanie. Naszkicuj wykres funkcji określonej następującymi wzorami w poszczególnych przedziałach. Zauważamy, że na wykres naszej funkcji składają się tak naprawdę dwa wzory funkcji. Pierwszy wzór to moduł z x. Napiszmy, że to jest y równa się moduł z x. To jest to dosyć popularna funkcja, więc już nie będę wchodził w szczegóły, jak ją narysować. Oczywiście można do niej zrobić tabelkę i ją wyznaczyć, ale proponuję przejść dalej. Dalej mamy moduł x minus cztery. Będzie to funkcja podobna do tej, która tutaj jest narysowana na niebiesko, tylko że opuszczona o cztery jednostki w dół. Więc tę funkcję, jak widzisz, opuszczamy raz, dwa, trzy, cztery jednostki w dół równolegle. I tutaj napiszmy, że to jest wzór funkcji y równa się moduł x minus cztery. Teraz należy zauważyć, że funkcja moduł z x minus cztery jest określona na dziedzinie od minus pięciu do pięciu. Widzisz? Czyli od punktu minus pięć, jeden do punktu pięć, jeden. Tutaj mamy nierówności bez znaku równa się, dlatego kółka będą puste. W tym momencie wykres czerwony możemy zetrzeć i zostawimy tylko na czarno poszukiwaną część wykresu. Ok. Teraz zauważmy, że wykres funkcji moduł z x jest określony dla xów mniejszych od minus pięciu i dla xów większych od pięciu. Dlatego zaznaczmy te kawałki wykresu, które nas interesują. Z lewej strony mamy x mniejsze od minus pięciu, tu mamy minus pięć i bierzemy wykres funkcji tylko określony dla argumentów mniejszych od minus pięciu, a tutaj dla argumentów większych od pięciu. I tak samo wykres kolorowy, czyli niebieski, należy zetrzeć. I to jest szukany wykres następującej funkcji określonej na trzech przedziałach.